Misie z Barcelony i wielki mecz ze złotymi misiami. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami leżało niezwykłe miasto Barcelona. Miasto słynęło nie tylko z pięknych budowli i pysznych tapas, ale również z drużyny piłkarskiej, jakiej świat misiów jeszcze nie widział. Drużyna ta nazywała się Misie z Barcelony, a ich największą gwiazdą był Robert, super szybki napastnik o niesamowitym dryblingu i potężnym strzale. Nadszedł wielki dzień. Na stadionie Camp Misie zebrali się wszyscy mieszkańcy misiowego świata, by obejrzeć finałowy mecz. Przeciwnikami misiowej Barcelony była drużyna Złotych Misiów, znana z niezwykłej gry zespołowej i twardej obrony. Pierwszy gwizdek. Misie z Barcelony rozpoczęły mecz pełne energii. Już w trzeciej minucie Robert popisał się fantastycznym rajdem przez boisko, mijając dwóch obrońców jak tyczki treningowe. Robert, to musi być gol! Krzyknął komentator. Strzał, bramka. jeden zero dla misiowej Barcelony. Stadion oszalał. Ale złote misie nie zamierzały się poddawać. Już w dziesiątej minucie ich kapitan, złotowłosy miś, oddał precyzyjny strzał z dystansu, którego bramkarz Wojtuś, najmłodszy w drużynie Barcelony, nie zdołał obronić. Oj, Wojtuś, powinieneś to mieć! Komentator nie krył rozczarowania. Mecz stał się prawdziwym widowiskiem. W dwudziestej piątej minucie złote misie wyszły na prowadzenie dwa jeden, ale chwilę później Robert ponownie wziął sprawy w swoje łapy. Przebiegł połowę boiska, podał do Kuby, który sprytnie odegrał piłkę z powrotem, a Robert huknął jak z armaty. Gol! dwa do dwóch. Do przerwy drużyny schodziły z wynikiem trzy do trzech. Publiczność nie mogła narzekać na brak emocji, a komentator podsumował pierwszą połowę słowami: to jest prawdziwe piłkarskie widowisko. Misie grają dziś na najwyższym poziomie. Druga połowa zaczęła się pechowo dla Wojtusia. Przy próbie wyprowadzenia piłki stracił ją na rzecz złotowłosego misia, który bez problemu trafił do pustej bramki. Co za katastrofa! Wojtuś podarował złotym misiom prezent! Grzmiał komentator. Złote misie prowadziły cztery trzy, a czas uciekał. Trener misiów z Barcelony zdecydował się na ostatnią zmianę, wpuszczając szybkiego pomocnika Antka. Ten od razu zrobił różnicę, przeprowadzając akcję, która zakończyła się wyrównującą bramką w osiemdziesiątej piątej minucie. Było cztery do czterech.
Atmosfera na stadionie była gorąca. Czyżby czekała nas dogrywka? Zastanawiali się kibice. Ale Robert miał inne plany. W ostatnich sekundach meczu misie wywalczyły rzut rożny. Piłka została idealnie dośrodkowana na głowę Roberta, który wyskoczył jak sprężyna. Robert głową i jest gol! Komentator niemal stracił głos. Misie z Barcelony wygrały pięć cztery w niesamowitym meczu pełnym zwrotów akcji. Wojtuś, choć popełnił błędy, został pocieszony przez drużynę i kibiców. Piłka nożna to gra zespołowa, Wojtuś. Razem wygramy i razem przegrywamy, powiedział Robert, obejmując młodszego kolegę. Fani długo nie opuszczali stadionu, świętując zwycięstwo swoich ulubieńców, a Wojtuś obiecał sobie, że będzie trenować jeszcze ciężej, by w następnym meczu być najlepszym bramkarzem w historii misiów z Barcelony. I tak skończył się ten niezwykły mecz, który na zawsze zapisał się w pamięci misiowego świata.